Powiem ci szczerze, że ta konferencja była dla mnie jednym wielkim zaskoczeniem, ponieważ obawiałem się sztampy, do której zdążyłem się już przyzwyczaić.
Długo gadał strasznie.
Ale to już najlepsze było wcześniej.
Mhm.
Pierwsza sprawa. Inny nastrój na tej sali. Dużo młodych ludzi, bo znowuż kamery nie pokazywały jakoś bez przerwy prominentów pisowskich. Raczej ludzie młodzi, młode twarze, ludzie słuchający z inteligentnym wyrazem twarzy, to jest trudno znaleźć, chyba że naprawdę tak słuchają. Poza tym strzał w dziesiątkę profesor Nowak. Strzał w dziesiątkę Rafał Ziemkiewicz. Słuchaj, przecież to jest rewolucja w sferze mentalnościowej, ponieważ Nowak jest pewnie w pojęciu niektórych przynajmniej ludzi z kierownictwa PiSu co najmniej dysydentem,
Nowak, a co dopiero z Rafałem.
a Rafał jest wrogiem.
To słuchaj, Nowak
Przypominam, że Rafał napisał Czas wrzeszczących staruszków. Od lat rżnie sobie bekę z najświętszych postaci tego kraju.
No więc właśnie.